Chociaż Piskor wydaje się, że skontruje, ale nie, bo tam Fale wspiera koleżankę i proszę bardzo. No, mimo że mają tę przewagę, to ona jest niewielka i za chwilę tak naprawdę może się to wszystko wyrównać. Albo nawet Helsinki z przewagą, bo Hotten fantastycznie sobie radzi, na blisko, bez przybliżenia. No to jest ta moc. I za chwilę to może być koniec. No Helsinki już idą, już idą po dwa zero.
Zdecydowanie nie, ale Yami movement genialny! Po tych platformach lata sobie!
Wow! Rekord skoczni! To też jest kwestia tego ćwiczenia, tych ruchów w powietrzu, tego dobrego wyjścia z progu. No może trochę nawiązuje do skoków narciarskich, ale faktycznie coś w tym jest. Może wrócą, no ale trzeba by na pewno, bo ta przewaga teraz zrobiła się taka duża.
Wow, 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 panie Patrykos, ależ pan żeż poszalał teraz.
No proszę. <laughs>
Po mapie pokazując nam nowe triki, to jest niesamowite. Inna mapa N C P C Piwowarzy, zdecydowanie runda trzecia.
A teraz już początek Distu. Dwa szybkie fragi od niego. Na razie ta przewaga niewielka po stronie N C P N C. Distu znowu daje o sobie znać. Teraz jeszcze typowy się dokłada. W najprostszy możliwy sposób wygrać pojedynek strzelecki. Tak jak teraz prawie zrobił to Houdini. Oczywiście było dwóch rywali. Szkoda, że Troglodyta przyszedł sekundę później. Ci faktycznie utrzymać się jak najdłużej na posterunku. No i Fale rozpoczyna teraz swoją akcję. Bardzo ładny strzał od niego. Jeszcze próbuje pomóc Pasia i tutaj z wyskoku trafiony. No a teraz Pasia. Bardzo ładnie. Chociaż Piskor wydaje się, że skontruje, ale nie, bo tam Fale wspiera koleżankę i proszę bardzo, jak Pasia z tego wychodzi.
No jeszcze tutaj widać, że miała tego medkita, Piskor zszokowany totalnie!
Co się dzieje? Z jednej pozycji Distu, z drugiej typowy, a przy takiej przewadze N C P N C naprawdę Michałek się musi postarać wraz z Goldim, no ale faktycznie Michałek tak jakby mnie usłyszał. Tyle, że strefa C.
Sytuacja jest wyjątkowo trudna, już nawet Koks nie decydują się na podniesienie tej lepszej broni. Cały czas walka z tymi dualami, no i Piskor jako osoba z A K i tak tego nie wykorzystuje, bo Zajan miał jeszcze shotguna. Piskor chyba też już się poddał.
A tam w tym momencie zawodnicy chudych byków się, można by powiedzieć, że zabunkrowali. No i Zefir z tego Galila daje o sobie znać po raz kolejny.
Cały czas oglądamy pojedynki z perspektywy ekipy atakującej, która ma spore problemy z dostępem do broni, ale Zefir pokazuje, że nie trzeba mieć A K czy też Galila.
Oj, oj, oj.
Shotgun wystarczy, by spokojnie dwa fragi zdobyć i jeszcze przez chwilę cieszyć się z wstrzymanej puli ticketów. Aktywne przez prawie trzydzieści sekund, więc trzeba o miejscówkę walczyć. Nieprzyjemne, dymne, ale ciekawie dwójkowo przede wszystkim ekipa żółta. No sam już nie tylko z tymi dualami. I o tym mówiłeś, że jest to broń, która stanowi wielokrotnie o sile samych zawodników.
No i teraz znowu te beretty dają o sobie znać, tak więc jeszcze tutaj nie wszystko stracone, chociaż znowu odpowiedź od Koksów, tutaj przyspieszenie, walka w tej strefie, ależ tam się zrobił tutaj dziki, dziki zachód.